Moje małe owieczki, nie lękajcie się.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Sławomir Sierakowski, Krytyka Polityczna, i Jakub Kiersnowski, prezes Klubu Inteligencji Katolickiej w Warszawie. Witam panów, panowie. Metropolita krakowski arcybiskup Marek Jędraszewski obłożył 10% podatkiem od przychodów z działalności gospodarczej wszystkie podlegające mu parafie i organizacje kościelne. No podkreślam, od przychodów, a nie od dochodów, czyli no wszystkie pieniądze, które trafią do tych podmiotów, najpierw się od nich odejmuje 10%, a potem można przeznaczać je na inną działalność, być może charytatywną. Dlaczego to rozwiązanie według panów u wielu katolików budzi sprzeciw, panie prezesie?
Znaczy, czy sprzeciw? No na pewno za takim rozwiązaniem powinno pójść też kwestia od razu transparentnego rozliczenia tych pieniędzy, bo to jest największy problem w Kościele, że tego nie wiemy i powinien, jak biskup ogłasza coś takiego, to od razu powinien zadeklarować, że będzie się z nich skrupulatnie rozliczał i to dotyczy wszystkich pieniędzy tak naprawdę w Kościele.
Wiadomo, na co one idą, czy nie wiadomo?
Tego nam dzisiaj bardzo brakuje w całym Kościele, żeby transparentnie rozliczać się z pieniędzy, które w nim są.
A czy de facto te wszystkie pieniądze, no, które są zarabiane przez te podległe arcybiskupowi instytucje, i tak znaczy ten dochód z nich idzie na tak zwane dzieło Boże, czyli tak na dobroczynne działania.
Wszystko ma iść na Boże dzieło, tak? Na utrzymanie Kościoła, na utrzymanie instytucji charytatywnych, które jednak Kościół prowadzi, prawda? I powinno być tylko, no, jak żyjemy w XXI wieku, w drugiej dekadzie tego XXI wieku i powinny różne zasady obowiązywać i między innymi transparencja finansowa jest czymś, czego nam bardzo brakuje, a myślę, że wtedy byśmy zobaczyli tak naprawdę, jaki jest potencjał w ogóle i Kościoła, i ile jest pieniędzy, ile można przeznaczyć na jakie rzeczy.
Panie redaktorze?
I pewnie nie tylko potencjał byśmy zobaczyli.
No.
No, ja w ogóle byłem zaskoczony, że ten temat podejmujemy, bo częścią jakiejś takiej oczywistości.
Jako prawdziwy lewicowiec uważał pan za naturalne, że Kościół się samoopodatkowuje.
Nie, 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 nie. To jest tak oczywiste w Polsce i niepodejmowane przez polityków i w ogóle dawno jakoś przykryte, zapoznane zupełnie, że Kościół jest instytucją w ogóle niekontrolowaną, jeśli chodzi o finanse przez państwo. W ogóle. To znaczy, tak jak sobie wyobrażamy wszystkie inne instytucje kultury, nie wiem, no, wszystko to, co istnieje w Polsce poza Kościołem, podlega to jakiejś kontroli, obiegowi, nie wiem, rozmaitym urzędom. I przede wszystkim w ogóle wiadomo, ile tych pieniędzy jest, skąd one pochodzą, jak są wydawane, jak są opodatkowane. Jest to częścią jakiegoś organizmu gospodarczego. W Polsce jest tak, że na podstawie konkordatu Kościół jest wyłączony z tego organizmu gospodarczego i stanowi swój własny, jest państwem w państwie. I ja myślę, że tego typu decyzje, one może dlatego zwróciły uwagę, że jakby one pokazują taką jak to powiedzieć, no w dobrym znaczeniu samodzielność Kościoła, ale w gruncie rzeczy taką samowolę Kościoła, to znaczy to, że jak Kościół chce się opodatkować, no to sam to robi. Nie musi tego rozliczać. Taki biskup te pieniądze będzie mógł dowolnie wydać, bo my wiemy, od kogo je ściągnie i ile ich ściągnie, ale co on z nimi zrobi, w
Tego też nie do końca będziemy
Też nie wiemy, jakiej wysokości
ogóle nie wiem.
wiedzieć, bo nie wiemy, tak, bo nie wiemy, jakie są
są te pieniądze, prawda? Nie wiemy tak naprawdę, o jakiej dziesięcinie
No
dochody, prawda?
mówimy.
tak, ale to jeszcze jest ta najbezpieczniejsza część tego procesu, ale na co te pieniądze zostaną wydane, bo tu można wszystko o tym powiedzieć, że na przykład, nie wiem, bogatsze parafie się zrzucą na biedniejsze, ale to jest wszystko, jakby można zaufać co najwyżej, a no, jak wiemy, skromna złote,
Film Smarzowskiego, tak, przypominam.
znaczy, cały szereg praktyk w Kościele nie skłania do zaufania i nie tylko chodzi o finanse oczywiście.
Panie prezesie, a czy według pana Kościół w Polsce jest bogaty czy biedny? Jak to jest?
Myślę, że Kościół jest bogaty, ale na pewno ma problem obecnie z płynnością finansową, tak? Bo to się jednak jedno z drugim nie łączy. Znaczy jest bogaty dosyć w majątek wszelaki i różny w ziemię, w nieruchomości i właścicieli ziemskich.
Znaczy w ziemię, bo podobno jest jednym z największych właścicieli ziemskich Kościół, tak? Mhm.
To pokazują też, prawda, różne
Nieruchomości
A zatem nie idą dopłaty też
nieruchomości, które otrzyma. Za
idą pewnie na część,
europejskie?
częścią oczywiście idą, tylko też oczywiście są bardzo duże koszty, które Kościół musi ponosić na bieżące utrzymanie, prawda, jakby
tak.
Ale to może to oddać, to ja nie sądzę, że był z tym problem.
jego całości. Może, moim zdaniem trzeba by to,
Mógłby sprzedać, prawda, i z tych pieniędzy żyć.
gdybyśmy pokazali, ile tych pieniędzy właśnie jest, co zarabia, co nie zarabia, no normalny XXI wiek, naprawdę, no normalny sposób zarządzania. Mamy teraz, wczoraj mamy jedną nową informację, gdzie pierwszy raz dyrektorem Caritasu diecezjalnego łódzkiego została osoba świecka, tak? Do tej pory wszystkich dyrektorami Caritasów diecezjalnych i Caritasu ogólnopolskiego są księża. No jakby trochę te czasy mijają, tak?
Caritas, czyli dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, instytucja dobroczynna, prawda, tak?
No największa charytatywna instytucja dobroczynna w Polsce tak naprawdę, która w imieniu Kościoła, tak, jest Caritas Polska i są Caritasy diecezjalne, to są jakby oddzielne instytucje, ale pierwszy raz staje na jej czele osoba świecka, tak?
Która w imieniu Kościoła, że tak powiem, czyni właśnie tak. I będzie teraz, będziemy wiedzieć, jakie są finanse Caritasu, będzie się rozliczać.
Mam nadzieję, że będą jakieś nowe standardy
No dobrze, a były takie pomysły, że parafie miały się rozliczać, że Kościół w ogóle miał się rozliczać, KAI miał to publikować, prawda? Katolicka Agencja Informacyjna.
formacji.
I co z tymi...
No, jak na razie czekamy, no niestety.
Czy nie ma tych rozliczeń?
Wiem, że są takie parafie i akurat znam takich księży, którzy robią bardzo dokładne rozliczenia w swoich parafiach i tak naprawdę jak pokażą swoim parafianom, ile wydają i na co, to oni są chętni więcej nawet dołożyć. Mamy takie doświadczenie, tak? Znaczy, że był problem, kiedy zaczął proboszcz pokazywać dokładnie, to parafianie zrozumieli, gdzie jest potrzeba, na co idą te pieniądze. My wszyscy, jak wiemy, na co są wydawane nasze pieniądze, to jeżeli je mamy, to jest chętnie dołożymy się biedniejszym, prawda, żeby, jeżeli nas stać na to, żeby się dołożyć, tylko musimy wiedzieć, że one są dobrze wykorzystane.
A czy ten polski system finansowy w Kościele to jest ewenement, czy tak jest wszędzie na świecie? Chodzi mi o to, że no, tak naprawdę biskup, ksiądz diecezjalny To są wszystko ludzie, którzy jednocześnie są no, głównymi księgowymi. I to do nich trafiają wszystkie pieniądze.
No, w Niemczech tak nie jest. Znaczy, w innych państwach to są często po prostu urzędnicy państwowi i w tym sensie...
Niemczech. Albo świeccy zaangażowani w parafiach, którzy tak naprawdę administrują parafią, prawda,
Tak.
Czyli coś w rodzaju takiej Najwyższej Izby Kontroli, tylko parafialnej, tak?
a ksiądz
Że która...
parafialnej albo przy episkopacie, czy są mocne w Niemczech, to jest akurat bardzo mocne środowisko świeckich katolików.
A to dlaczego w Polsce nie ma takich instytucji?
Dlaczego? No myślę, że
Katolików, którzy świeckich, którzy by kontrolowali swoich
tak jak mówię, pojawiają się takie rzeczy, pojawiają się takie sytuacje, ale no na pewno to jest ogromny tak naprawdę taki brak zaufania, tak?
pasterzy.
I to może jest jeszcze pokłosie, prawda, dawnego systemu, może nie, ale już jesteśmy naprawdę daleko później, więc powinniśmy...
No ale też zwróćmy uwagę, że to niestety jest, na to się trzeba było też zgodzić i ci, którzy podpisali konkordat z drugiej strony, a to niestety są ludzie już raczej po tej stronie, która dzisiaj jest, nie wiem, w opozycji albo która też często była, znaczy jakby to zdaje się, że nawet, znaczy był taki moment, że lewica, że SLD to zakwestionowało, ale nie było dość konsekwentne w tym. W każdym razie stało się to częścią pookrągłostowego konsensusu i utrwaliło hegemonię Kościoła, a kiedy to się zmieni, to moim zdaniem w XXIV wieku dopiero. Bo już sobie wszystko wyobrażam, ale nie to, że Kościół odda kontrolę nad swoimi finansami. Swoją drogą teraz mi przyszło do głowy, że właściwie Kościół jest państwem w państwie i ma suwerenność finansową, ale i tak do niego dokłada część społeczeństwa w 1%, czyli jakby nie dość, że Kościół ma swoje własne pieniądze, ma swoje grunty, ma swoje ogromne, pół Krakowa przecież należy do Kościoła, to jeszcze do tego ma prawo do 1%, czy te instytucje katolickie, co się wydaje mi się sprzeczne. Znaczy, jakby te instytucje charytatywne powinny być charytatywne dzięki majątkowi Kościoła, a nie dzięki temu, że majątek Kościoła służy na Kościół, a jeszcze do tego społeczeństwa reszta się dokłada.
No tak, ale znaczy myślę, że jeżeli jest społeczeństwo, ktoś ze społeczeństwa decyduje się, że chce na taką fundację akurat, prawda, przekazać, to jest jego wybór.
To niech sobie przekaże ze swoich środków, ale jakby jeśli 1%, no tak, no.
A nie, rozumiem, że nie z 1% pan redaktor chciał, no
Panowie, a chciałem jeszcze dwa słowa o materiale, który ukazał się w TVN24, a dotyczy tego, jak Kościół nie potrafił nigdy reagować na pedofilię wśród księży.
na pewno do rozmowy.
Co panowie o tym myślicie? Czy to jest już tak, że ta sprawa nigdy nie zostanie tak naprawdę zakończona i wyjaśniona, czy jednak się uda kiedyś?
Ja oczywiście bardzo bym sobie życzył, żeby się udała i żeby to było możliwe, ale jak widzimy, jest to bardzo trudne niestety, co jest ogromnym smutkiem. I tu przede wszystkim mam na myśli osoby po prostu skrzywdzone, które są po prostu poszkodowanymi osobami, często bardzo głęboko skrzywdzonymi przemocą seksualną w kościele i po prostu no, choćby myśląc o nich, prawda, w ich kierunku wychodząc, powinniśmy się z tego jak najbardziej rozliczyć. Już nie mówię o całej transparentności właśnie znowu Kościoła. Jeżeli chcemy być nauczycielem jakiejkolwiek moralności, to sami musimy być, prawda.
A dlaczego nawet no, tak ceniony w Polsce Jan Paweł II wydaje się, że nie reagował, wiedział, a nie reagował?
Moim zdaniem akurat pewnie tak było, że papież nie reagował i tu trzeba dokładnie to zbadać. Ja jestem jak najbardziej za tym, że to też w tym raporcie teraz, znaczy w tym reportażu wczorajszym, prawda, były takie informacje. Wydaje mi się, że było tak. Ciężko mi powiedzieć, bo nie jestem badaczem, że tak powiem, akurat tutaj całego dziejów Jana Pawła, bo jestem z pokolenia już, kiedy Jan Paweł II był papieżem, więc nie badałem tego tak dokładnie, ale na pewno Jan Paweł II bardzo mocno zajmował się jakby właśnie taką światową, że tak powiem, katolicyzmem, czy taką polityką światową, a oddał zarządzanie i administrowanie no, bardzo głęboko.
Ale to jest cały czas cukierkowa wersja wydarzeń, bo też Jan Paweł II, ten reportaż to bardzo dobrze pokazuje, dawał regularne przyzwolenie. To nie jest tak, że coś się działo, dobry papież nie wiedział, nie wiem, jakiś nie otoczono jakimś kordonem informacyjnym, a gdyby się dowiedział, to by w ogóle tak, to nagle wszyscy pedofile w kościele by po prostu zostali wyrzuceni z niego.
Zły kardynał Dziwisz nie przekazywał, prawda, tak.
No nie, zupełnie. Po pierwsze, pontyfikat papieża Jana Pawła II był jednym z najdłuższych. Trochę trudno taki kordon informacyjny utrzymać tak długo. Po drugie, ci ludzie się wokół niego zmieniali. I też ten materiał dobrze pokazuje, że no nie sposób nie dotrzeć z tymi informacjami. Tam zresztą był taki moment, że przez rok jeden z najbliższych jego ludzi to był właśnie człowiek, który to próbował wyjaśnić. Zresztą sam Józef Ratzinger próbował dotrzeć z takimi informacjami i zmienić tę politykę. Jan Paweł II stawał po stronie Sodanu, znaczy stawał po stronie tych właśnie, którzy tak nie tylko kryli, ale też jakby uczestniczyli w tym takim gąszczu. To znaczy, to była jedna wielka organizacja przestępcza i w dużej mierze dalej jest. Jej podstawową zbrodnią jest rzeczywiście pedofilia. To jest właściwie organizacja stręczycielska i teraz ten materiał dobrze pokazuje i w tym sensie wyjaśnia problem, bo Kościół pozostaje bezkarny, ale problem jest o tyle wyjaśniony, że jeśli żaden z żyjących, wysokich, byłych prefektów, bo duża część z tych ludzi żyje albo żyła jeszcze do niedawna, nikt nie chce się zgodzić nawet na rozmowę o tym, no to wszystko, no to tu jest wszystko jasne, że są ludzie, którzy są za to odpowiedzialni. I też pamiętajmy, że nie dostarczanie informacji, jeśli się je pozyskało na temat zbrodni, to jest, na to są paragrafy konkretne. Więc jakby dla mnie to jest wszystko jasne. Po prostu jest tutaj wszystko jasne. A dla ofiar niestety no to jest koszmar, bo ci ludzie wszyscy są bezkarni i to się też cały czas kręci dalej.
Panie prezesie, a katolicy nie mają możliwości, żeby wpłynąć na swoich hierarchów, żeby, no bo to Lud Boży musiałby podnieść jakiś rodzaj buntu, prawda? Czy też domagać się głośniej, żeby te sprawy były wyjaśnione. Nie jest tak, że tak naprawdę katolicy nie chcą?
No, czy nie chcą? Na pewno część nie chce, a część chcemy akurat jako KIK bardzo chcemy i o tym dużo mówiliśmy, pisaliśmy, aż w końcu zrozumieliśmy, że no akurat biskupi, którzy obecnie są odpowiedzialni za to, że mogliby wprowadzić, prawda, różne jakby rozwiązania.
A ktoś się liczy z waszą organizacją dzisiaj? Bo wy jesteście przedstawicielami młodych w Kościele, prawda?
Też młodych, mamy dużo młodzieży rzeczywiście, która jest w kościele, tak? Choćby wczoraj rozpoczęliśmy przygotowania do sakramentu bierzmowania dla nas ważnego, prawda? I przystępuje tam 50 młodych od nas ludzi, co dla nas jest ważne, ale
A nie boicie się, tak szczerze, że wysyłacie tych ludzi w niepewne bardzo miejsca?
nie, my akurat się zupełnie nie boimy naszych, że tak powiem,
Ale oni gdzieś będą też trafiać dalej, nie?
my dużo z nimi pracujemy, my tworzymy w pewien sposób taką dużą ogólnopolską albo przynajmniej warszawską parafię i akurat dobrze znamy się. I to jest bardzo ważne właśnie w takich parafiach, żeby właśnie się znać, żeby byli świeccy.
Trzeba się znać, czyli to znowu jest koneksyjne, prawda?
Znaczy, nie, to nie koneksyjne, tylko chodzi o to, że jak uczestniczysz w jakimś życiu, prawda, wspólnie się poznajesz, no to jest zupełnie inaczej. Nie chodzi, że mam koneksję, że ktoś kogoś zna,
A to tak działa krytyka polityczna.
tylko po prostu budujemy wspólnotę.
Na jakiej zasadzie?
I chciałem tylko,
Że
No nie, ale...
rzeczywiście,
się znacie, macie podobne poglądy, prawda?
No no tak, ale nas też, no, naszymi zasadami rządzi jakieś prawo, mamy też jakieś regulaminy, one się też reformują.
jak chciałem powiedzieć tylko, że tak, ale tak samo akurat u nas, jeżeli chodzi o naszą organizację, no to jest tak samo oczywiście, tak, że mamy po prostu różne zasady.
To samo jest w Kościele. To samo jest w Kościele.
I chciałem powiedzieć, że w związku z tym, że nie mogąc się przebić z dokumentami, a wiemy, że bardzo nam leży na sercu osoby skrzywdzone, przede wszystkim do nich chcemy, stworzyliśmy już będzie prawie 4 lata temu taką inicjatywę Zranieni w Kościele. I to jest telefon i środowisko wsparcia, gdzie od codziennie, pokażę do kamery, może będzie taka jest.
Do kamery musi pan pokazać. Może zrobimy zbliżenie i będzie widać chociaż ten numer przez chwilę.
Ja numer podam, to jest co każdy wtorek dyżurują fachowi psychoterapeuci. To są osoby, o, to jest 800 280 900.
O, teraz widać, jeśli pan przytrzyma przez chwilę, tak, to może zainteresowani.
W każdy wtorek między 19 a 22 można zadzwonić do nas, tam są fachowi psychoterapeuci. Można tylko się pogadać, porozmawiać z fachowym psychoterapeutą, ale jeżeli ktoś chce pójść krok dalej, to my towarzyszymy tym osobom, jeżeli chcą, pomagamy im znaleźć odpowiednich prawników, zgłoszenia do kurii, do prokuratury, grupy wsparcia i to wszystko jakby tworzymy. Już zadzwoniło do nas kilkaset osób w ciągu tych...
A czy nie jesteście uważani za zdrajców w Kościele? No, że znajdujecie prawników i co?
Oczywiście byliśmy...
I w końcu to się kończy jakimś procesem odszkodowania.
No to się różnie kończą te procesy, bo to są i spotkania w kurii, a później jeżeli, prawda, bo to tak naprawdę teraz jest zasada taka, że się zgłasza u delegata w diecezji, ten delegat ma obowiązek powiadomić prokuraturę, jeżeli to tam spełnia odpowiednie wszystkie przesłanki. My zresztą tak samo, jeżeli się tego dowiemy, to oczywiście też mamy obowiązek. No i kilkadziesiąt spraw mamy, które się prowadzą, które są jakby kontynuowane, które zostały zgłoszone do Watykanu i są procedowane. Także serdecznie zapraszam. Chcemy Państwu bardzo pomóc, jeżeli ktokolwiek jest.
Nie jest tak źle, panie redaktorze.
No, jeszcze chciałem zobaczyć efekt i nie chciałbym, żeby to była inicjatywa jednego, oddolnego. I rzeczywiście no, KIK nie jest instytucją reprezentatywną, umówmy się, jest instytucją często tak to bardziej nienawidzoną niż krytyka polityczna w Kościele.
Kościół otwarty.
To To cię mogę zapewnić.
Bardzo panom dziękuję.
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. Z do E do O do E.